WNM Klika, wychowany na betonie. Szczery dobry rap. Szczery dobry rap, a nie jakieś kurwa ksero. Winogradzki rap, egzekucja dla frajerów. Zastanów się, co robisz, czy twardo chłopak stoisz, bo wyjebka gleba z ulicy mocno boli. W pogoni za pieniądzem, nieważne co cię spotka, nie jeden ma podejście, te same tutaj co dnia. Ja jestem młody, lecz wiem, co daję w obieg. Nie jadę pod publikę, mnie nie kręci taki koniec. Widziałem różne sprawy, ten rap dla mnie życiowy. Ty robisz zwykłe gówno, dla leszczy kolorowych. Możesz mówić mi nie tak, lecz bliska mi osoba została dla mnie święta i odeszła do Boga. Rozumiem, co mnie czeka, spotkamy się na pewno, lecz teraz muszę żyć. Tutaj dziadek, gdzie jest piekło. Nie chcę nawijać tobie, że masz bawić się na grubo, bo polecisz z tematem, będziesz miał gówno na sucho. To szczery dobry rap, niosę tobie człowiek prawdę. To szczery dobry rap, tutaj poznasz mój charakter. To szczery dobry rap, styl mojego życia, które. To szczery dobry rap, sprawy, które w nim szanuję. To szczery dobry rap, niosę tobie człowiek prawdę. To szczery dobry rap, tutaj poznasz mój charakter. To szczery dobry rap, styl mojego życia, które. To szczery dobry rap, sprawy, które w nim szanuję. To szczery dobry rap, niosę tobie człowiek prawdę. To szczery dobry rap, tutaj poznasz mój charakter. To szczery dobry rap, styl mojego życia, które. To szczery dobry rap, sprawy, które w nim szanuję.